Dzień dobry bardzo. Dzisiaj nie Wyspa Słodowa, wyjątkowo dzisiaj bożonarodzeniowy jarmark we Wrocławiu. Setki tysięcy ludzi tutaj przychodzi coś zjeść, tysiące różnych influencerów, którzy nagrywają jakieś pajdy ze smalcem po 50 zł, czy jakieś inne rzeczy do jedzenia. A my zajmiemy się tym, na czym się znamy, albo się w ogóle nie znamy, czyli co tutaj można wypić z procentami. Na pewno są tu jakieś grzane wina, jakieś grzańce, cydry też wyczytałem. Widziałem jakieś regionalne wódeczki i zobaczymy po prostu, co tu dają i w jakich cenach. Przypominam, że alkohol jest dla ludzi, którzy skończyli 18 lat, kobiety w ciąży nie piją alkoholu, nie prowadzimy samochodów ani żadnych innych pojazdów mechanicznych po alkoholu. Nie ma co przeciągać, zapraszam Państwa na wrocławski jarmark bożonarodzeniowy. No dobra, kochani, znaleźliśmy, znaczy po pierwsze to chcieliśmy kupić grzańca, okazuje się, że tylko gotówką tam można płacić, co jest dla mnie jakimś absurdem. I trafiliśmy w takie miejsce. Mati, pokaż tutaj. I za chwilę coś z tego sobie tutaj wybierzemy. Także zapraszam na pierwszą degustację. No to co, kochani, pierwsza to jest malina z chili, tak? Ile to miała procent?
Malina z chili.
38, coś około, tak?
Czekaj, zerknę.
No, <laughs> 32.
32.
A drugie jest śliwowica 50%, tak? Więc zaczniemy od słabszego, bo tak uczą widzowie.
Tak jest.
<laughs>
Chwila prawdy.
Chwila prawdy, malinka, bardzo delikatna, ale bardzo długi finisz ma tego właśnie ostrego, co nie?
A piecze trochę? Tak myślałem.
Także bardzo dobra w sumie, no jest okej. Lepsza na pewno niż jakiekolwiek te dziwne sklepówki, co nie? Za 100%. No i co, żeby się porządnie rozgrzać, mimo że dzisiaj jest ile? Z 13 stopni chyba, co nie?
Ciepło jest dzisiaj strasznie.
Strasznie ciepło. To tą śliwowicę 50%.
Taka prawdziwa zima nas dopadła.
Dokładnie, na szczęście. <laughs> Co, sprawdzamy, wjeżdżamy. Dobra. Teraz czuję, jak grzeje, ale bardzo delikatny posmak alkoholu. W ogóle jakby nie, nawet bym nie musiał tego zapić ani nic, nie?
To jestem zaskoczony.
Naprawdę jest okej. 50% śliwowica. Polecam, no i polecam też tą, zobaczymy, jak Matiemu to wejdzie. Zapraszam cię. Ale ładnie wygląda, no, dawaj.
Widzowie, jest problem. <laughs> Moje ręce znowu się trzęsą.
<laughs>
Chyba i to nie jest żart. Weź mi potrzymaj. Weź mi jeden potrzymaj.
Jak to? Daj mocniejszy, no.
Ten z lewej. Ja pierdolę.
<laughs>
Wjeżdżamy najpierw tą malinę z chili. Ja jestem bardzo ciekawy, to był mój pomysł, żeby ją wziąć. Zajebista.
Jest bardzo dobra.
No trochę przybija się czuć alkohol, ale o nie, to jest to chili, oj zajebisty, bardzo mi smakuje. I dawaj tą śliwowicę.
My piliśmy jakieś małpki z chili, coś było takiego i to nie wiem, czy to w ogóle... Nie porównywujmy, co nie?
Nie umywa się. Nie jakby, gdzie Rzym, a gdzie Krym?
Nie nazywajmy szamba perfumerią.
Dobra, teraz ta śliwowica. Ja nie jestem fanem bimbrów.
To zaraz będziesz.
Poszło nosem. <laughs> Jakby piłem już lepsze chyba śliwowice. Nie jest zła, ale no to nie są moje smaki. Po prostu ja za bimbrami nie przepadam. Borys, wjeżdżamy w następne.
Zostaliśmy jeszcze na chwilę przy tych alkoholach <laughs> regionalnych. Bardzo sympatyczny pan, polecamy przyjść tutaj. Wszystkiego, co jest na tej witrynie, można po prostu spróbować. I mamy tutaj kurwicę
Rżniętą kurwicę.
rżniętą na porterze. I to ma 70%?
81.
80%, nie pamiętam, jak to się nazywało.
Oddech smoka.
Oddech smoka, dobra, zaraz zobaczymy. Wjeżdżamy od słabszego.
Klasycznie.
Jest takie lekko porterowe, delikatnie zakleja buźkę, ale nie jest takim szałem jak dla mnie, co nie? Piłem o wiele lepsze rzeczy w życiu. Natomiast no gładko wchodzi też, no nie czuć procentów za bardzo. Ale moim zdaniem tak bez powrotu mi się wydaje. No i teraz <laughs> ile to miało?
81.
No dobra, wjeżdżamy.
Ach. Mocne.
Mocno dało w cymbał. Ale nie czuć, że to jest 80%.
To w sumie pozytywne.
Na serio. No myślałem, że mnie coś tutaj wpali, wypali, coś mi się stanie złego. Teraz mocno rozgrzewa, ale nie tak, że ja potrzebuję to zapić. Bardzo dziwne, aż powiedziałbym, że niebezpieczne <laughs> nawet. Jakbym sobie całą flaszkę tego kupił. Mateusz, zapraszam cię. Oceń to.
No ja też zaczynam od rżniętej kurwicy. Bardzo mi się nazwa podoba. Pan mówił, że to są jego wyroby, więc jakby to jest to ciemniejsze. Więc jakby polecamy dla samej nazwy. Bardzo delikatne. Taki posmak, coś klejącego jest, ale takiego w przyjemny sposób bym powiedział.
Ja bym może, że to tak jakby te kawowe miały trochę takie klejące, co nie?
No trochę tak. Taka czekolada jakby trochę.
No coś takiego ten.
No, ale całkiem przyjemnie jakby. Ja bym spróbował wszystkie te kurwice. <laughs> Oj!
Mateusz, no nie ulewaj. Koniec gadania, teraz.
Tak, bierzemy się za robotę. Znowu poszło nosem.
<laughs> To niedobrze.
Ale kurde. Kurde, ja jestem zaskoczony. No, ja bym nie powiedział, że to 80. Niektóre 30, 40, o teraz trochę czuć.
Niekiedy te 40, jak piliśmy, to były gorsze niż to, ale tutaj pan też wspominał, pan się zna, że rzeczywiście dobry alkohol to jest dobry alkohol i nie trzepie cię tobą, jak go pijesz. Borys, idziemy dalej zwiedzać.
Kochani, trafiliśmy na miody pitne. 18 zł za 180 ml. Nie wiem, czy to dużo, czy mało. Natomiast ten miód ma 13%, czyli wydaje mi się, że dosyć dużo. Sprawdzamy to. Jest na ciepło.
A piłeś kiedyś miody?
Nie, pierwszy raz to jest w ogóle debiut.
U mnie też to będzie debiut.
<laughs> Szczerze nie wiem, co powiedzieć, bo jest słodkie, nie atakuje jakimś takim winnym posmakiem, jak w jakichś tam winiakach czy takich rzeczach. Moim zdaniem jest to nie najgorsze tak naprawdę. Czy bym kiedyś do tego wrócił? Na jarmarku, jakby było bardzo zimno, to bym wrócił do tego. Także miód pitny ogólnie polecam. Zapraszam, Mateusz, spróbuj tego.
No okej, widzowie, u mnie to też jest debiut, jeżeli chodzi o miody pitne. Nigdy nie próbowałem, więc spróbujmy. Kurwa, dla mnie za słodkie. Oj, dla mnie jest... Ja jestem bardziej wytrawnym człowiekiem, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Dla mnie jest zdecydowanie za słodkie. Ty mówisz, że na jarmarku byś wrócił, ja bym wolał pójść na oddech smoka.
No, ale jakby było zimno, jakby było bardzo zimno, ja bym do tego wrócił.
<laughs> W dalszym ciągu 81% lepiej cię rozgrzeje. <laughs> Borys, nie ma co czekać, chodźmy dalej.
Mati zgłodniał, to zjemy serka. Ja generalnie lubię.
A mogę blikiem?
Blikiem nie, ewentualnie panu przeleję, zapłacę.
Muszę zapłacić.
Zapłacić? Dobra, Mati żre serka a la książulo, co nie? <laughs>
<laughs> Spróbujmy to. Ja kurwa generalnie uwielbiam, nie?
Ja też, dlatego będę nieobiektywny.
Kurde, po tym miodzie słodkim strasznie wjeżdża jak złoto, nie? Ja bez żurawinki. Chociaż dla mnie trochę jeszcze za mało słony, nie? Jakby wolę...
Wracałbyś?
Co?
Wracałbyś? <laughs> Codziennie za chwilę wracamy.
<laughs> Nie, ja bym wolał jeszcze takiego bardziej słonego, nie?
<laughs>
Bo jakby uwielbiam, ale muszą być takie...
Białe są jeszcze słone, bo to chyba z koziego są białe czy coś takiego, no.
Białe są białe bardziej słone, no.
Maty jedzie do Świeradowa, to przywiezie.
Mam nadzieję, że będzie, nie? <laughs> Dobra, Borys, pokaż jak ty jesz. <laughs>
<laughs> To co? To teraz ja zjem serka, to ja jestem wojek, tak?
Ale mieli.
Cóż mam powiedzieć? Uwielbiam po prostu. Nawet jakby był suchy i stary, to bym powiedział, że jest dobry, bo po prostu lubię. Nie ma co gadać. Idziemy w takim razie dalej szukać alkoholu. No dobra, kolejny pitny miodzik. Ten mamy na zimno, 13% i na ciepło. Pani mówiła, że to tam 2 lata leżakuje jakoś tak, co nie?
Tak, to jest leżakowany 2 lata, miała jeszcze 4-letni. Pani w ogóle taka zainteresowana była w tym, żeby opowiedzieć cokolwiek.
Tak. A my jesteśmy zainteresowani, żeby to wypić, <laughs> więc sprawdzamy. No to jest coś perfekcyjnego, bym powiedział. Nie będzie za słodkie, Mateusz. Wydaje mi się, że tobie to podejdzie, tak?
Co ty gadasz?
Mógłbym tym smarować kanapki z miodem. <laughs> Bez kitu, na serio mega, mega dobre, co nie? Ani nie klei buzi, ani nic. Alkoholu praktycznie zero. No polecam w takim razie ten miodzik i wjeżdżamy w to samo, tylko na ciepło, tak?
Tak, i chyba tutaj jest jakaś pomarańczka i coś jeszcze.
Rzeczywiście czuć cytrusy. <laughs> Jest lepszy od tamtego. Jak to ma właśnie dodatek pomarańczki i coś tutaj takiego czuję cytrusowego, to moim zdaniem jest lepszy od tego zwykłego. Jedyne, czego tutaj brakuje, to właśnie -5 i śniegu. Wtedy bym był naprawdę poczuł klimat świąt, dokładnie, no.
Magię świąt. <laughs>
Naprawdę, jak będzie bardzo zimno, a na pewno w tym roku tak będzie, to polecam te miody. Są lepsze, ten na ciepło od tamtego. Mateusz, zapraszam cię, sprawdź to.
To widzowie, wjeżdżamy.
Miodusio.
Ej, fajny, taki kwaśniejszy. Nie jest taki No taki...
A mniej słodki właśnie, no.
Ej, no... Ej, tego mógłbym... Kurde, ja bym tego mógł pić. <laughs> Nie? No bo tamten był przesłodzony strasznie. A ten jest taki... Kurde, no więcej smaków dużo ma. I tutaj już czuć jakieś nuty cytrusowe. A zobaczmy, jak ten na ciepło smakuje.
Nie wiem, czy mówiliśmy, ale to 13% ma też, tak jak tamten pierwszy.
Mówiłeś.
Okej.
Nie pij tyle.
<laughs>
<laughs> Ej, fajny. Trochę goździków tutaj jeszcze chyba jest. Nie jest przesłodzony.
Jest lepszy, lepszy od tamtego.
Kurde, ej, on mi tak smakuje. Ej, nie, naprawdę, tą budę polecamy. Borys, idziemy dalej sprawdzać, co jest. To widzowie, tym razem ja zaczynam. I zacznę od... A nie, od słabszego się zaczyna.
A pytanie, czy już ten...
<laughs> Mamy bimber góralski i... Jak to się nazywało?
Oj, coś herbata chyba ze śliwowicą.
Herbaciana polawica, coś takiego.
Coś takiego, ze śliwowicą, no.
Generalnie jest to herbata ze śliwowicą, więc spróbujmy, nie? Strasznie gorąca.
Tymi oparami już się <laughs> można opić. I strasznie czuć śliwowicą tymi oparami, więc jakby ciężko wziąć takiego większego łyka. Ale generalnie nie czuć aż tak mocno śliwowicy. To ma generalnie 12%, więc to nie jest też jakoś turbomocne. Jakby zobaczymy jeszcze, jak będzie smakował ten winiacz.
Ja już wiem, jak pachnie.
<laughs> Znaczy nie, ja chciałem powiedzieć o tym winiaczu, grzańcu, nie?
<laughs> Aha.
Bo ja pamiętam z poprzednich lat, no nie jest to wyrób najwyższych lotów. No ale zobaczymy. Generalnie jest całkiem przyjemne, bo nie jest przesłodzone, jest lekko kwaskowe, więc powinno ci nawet, Borys, posmakować. No a teraz wjeżdżamy w bimber góralski. Śmierdzi bimbrem. To niedobrze.
<laughs> Lecisz.
<laughs> Kurwa, bimber. Ja nie lubię bimbrów. Ja wolę się wódki napić zwykłej niż bimbru.
O, popita wjeżdża pierwszy raz dzisiaj.
No tak trzeba. Tak każe obyczaj. Borys, sprawdzaj to.
<laughs> Nie wiem, od czego zacząć.
<laughs>
Od herbaty ze śliwowicą czy od bimbru, co nie?
No słabszego, a słabszym najwyżej zapijesz.
Nie wiem, co cię tak bardzo tutaj odrzucało. Moim zdaniem jest okej. Tu jeszcze jakiś goździk na koniec czuć, tak mi się wydaje, który no zabija jednak smak alkoholu.
Mnie te opary trochę odrzucały.
No może tak, co nie, może ty miałeś jeszcze cieplejszy, bo mi już troszeczkę ostygło. No ale co to jest? Bimber góralski, tak?
Góralski.
Jak obyczaj każe, wiesz,
Jak się czujesz z bimbrami, Borys?
średnio, a zaraz zobaczymy, jak z góralskimi. <laughs> Nie jest najgorzej. Ale czuć, że to bimber i że ma 45.
Tak.
Więc też tutaj wjeżdża popita. <laughs> To jest bardzo dobre moim zdaniem. Nie wiem, co ty się, Mati, tu przyjebałeś do tej herbaty.
No te opary!
Opary absurdu.
<laughs>
Moim zdaniem jest okej, co nie? Natomiast bimber wolę śliwowicę, po prostu. I tyle w tym temacie. Także Mateusz, szukamy dalej.
Widzowie, czary mary hokus pokus, znowu zaczynam. <laughs>
<laughs>
Teraz mamy Irish Whiskey and Irish Beer. Jest to zmieszane Irish Whiskey z Irish Beer. Piwem. <laughs> Jak już tłumaczymy.
Mateusz, że świąteczny klimat już ci lekko uderzył do głowy.
O jechał mi, ale to jest znowu mój wybór, nie?
<laughs>
<laughs> Spróbujmy. <laughs> Ej nie, to... Mi to nie posmakowało. Jakby... To już wolę whisky się napić chyba, nie? Jakby takie rozwodnione, przesłodzone trochę moim zdaniem. Nie polecam. Nie, tego akurat nie wybierajcie, widzowie. Borys, spróbuj, jak tobie to smakuje. Dla mnie bez szału. Borys, spróbuj to.
Próbuję to. Myśleliśmy, że troszeczkę mniej jest tych budek <laughs> z alkoholami, ale się pomyliliśmy. W przyszłym roku chyba po prostu będziemy nagrywać z tego 4 odcinki. No ale wjeżdżamy w to Irish, coś tam, Irish Beer, tak?
Irish Beer.
Sprawdzamy.
Borys się pomylił, chciał powiedzieć Vlogmas.
Dziwne. Takie ani to whisky, ani piwo, ani nie wiadomo co.
Strasznie, nie?
Ile to miało? 40%? Coś około chyba, tak?
A nie pamiętam ile to miało.
Też nie pamiętam, ale podobne jest zupełnie do niczego, <laughs> moim zdaniem po prostu, no.
No to...
Tak jakby z innej planety, równie dobrze, nie wiem, nie mam pojęcia, co nie? To
Jakby bez sensu to pić, nie?
bez sensu, nie ma żadnej ani satysfakcji, ale też niczym nie odtrąca, więc jest to mega dziwne, co nie? Jak będziecie we Wrocławiu, to sami spróbujcie, a my idziemy szukać kolejnych budek z alkoholem. Moi drodzy, finał tego odcinka. Kończymy go tradycyjnym wrocławskim grzańcem, który kosztuje 22 zł plus kubek 20, ale go zwrócimy, tak? <laughs> Generalnie z dupy. Więc co? Sprawdzamy, jak smakuje grzaniec za 22 zł. To jest taki kurwa winiak jakiś z dupy. W ogóle nie ma podjazdu do tych miodów, które tam piliśmy, także szczerze, tu jest napisane Wesołych Świąt. One będą na pewno wesołe, ale bez tego kurwa grzańca. Jeszcze sobie sprawdzę, bo jest mega gorący, co nie? Pozwolisz, Mateusz?
Proszę cię bardzo.
To jest wrocławski?
Wrocławski.
Jak to ma
2 złote droższy od świątecznego.
być wizytówka Wrocławia, to po prostu, drodzy turyści, nie kupujcie tego. Do dupy. Mateusz, <laughs> zapraszam cię, sprawdź to.
No i widzowie, wjeżdżamy w to ostatnie świąteczne grzaniec wrocławski.
Świąteczne co nieco.
Tak jak wspomniałeś, wizytówka Wrocławia powinna być, nie? Dobra, ja trochę do czynienia z winami miałem. Sam robię te wina. Mój ojciec robił, dziadek robił, też robił z nich bimber, ojciec też. Mi się też zdarzyło. Piłem je na ciepło, na zimno.
Borys, dokończ.
Tak? To jest...
To jest moja kwintesencja tego, co się dzisiaj napiłem.
No jest z dupy, kurwa. No piliśmy, wszystko co piliśmy dzisiaj było lepsze.
No jakby widzowie, wszystko. Nawet ten Irish Whiskey and Irish Beer było lepsze, bo było inne, było jakieś w pewnym sensie.
Bo było inne zupełnie, zupełnie inne.
To, że słabe, to jedną stroną, ale jakieś.
Ale ono było słabe, ono chyba miało 40%.
Ale nie, słabe w sensie takim, że nie było najlepsze z tego, co piliśmy dzisiaj.
Tak, ale było zupełnie inne, niepodobne do niczego, no.
Ale było inne, było jakieś. A to? Ja się mogę jeszcze raz tego napić, żeby spróbować.
Napij, Mati. Łyknij.
Najtańsze wino. W Niemczech sprzedają takie kartonowe wina. Babcia mi kiedyś takie wino podgrzała w mikrofali. Kurwa, tak samo smakuje. Dziękuję. Do widzenia.
Czas na podsumowanie. Ja sobie troszeczkę dopiję, ale tak jak powiedziałeś, Mateusz, to żaden szał, bardziej ujma dla Wrocławia. <laughs> Coś takiego.
<laughs> No dokładnie.
A niemieckie wina, bo mam jakieś najtańsze kupione z marketu, niedługo będziemy wrzucać na kanał i będziemy je też testować. Natomiast, co dzisiaj było najlepsze? Chyba wszystko było dobre ogólnie, tak mi się wydaje. Ten pierwszy miód taki był za słodki dla Ciebie, Mateusz. Następny miód dla mnie był na przykład bardzo dobry, dla Ciebie też, ten co dostaliśmy od Pani jeszcze te sample takie. Więc ciężko stwierdzić.
Te alkohole lokalne były naprawdę fajne.
Alkohole lokalne tak były dobre. Nawet ten Irish, on mówi, że był niedobry, ale on był zupełnie, zupełnie inny niż wszystko, co piliśmy, dokładnie.
Może to nie nasze smaki po prostu, ale to przez to, że szczerzy też jesteśmy.
Dokładnie, więc wydaje mi się, że nie ma co wybierać najlepszego, bo było dużo dobrych rzeczy. Najgorszy był ten kurwa pierdolony grzaniec z tym kurwa śmierdzącym w dupę kubkiem. I tyle, <laughs> jeżeli chodzi o podsumowanie. Kochani, dajcie znać, jak u Was wyglądają jarmarki, bo być może w przyszłym roku się na nie wybierzemy. Jeżeli oglądaliście do końca, a na pewno tak jest, to zapraszamy Was do zostawienia suba, lajka i jakiegoś komentarza z Waszym ulubionym trunkiem z jarmarku. Dziękujemy za dzisiaj, trzymajcie się i do następnego.